Witam wszystkie zodiakalne strzelce na kanale Kate Witch Tarot. Moi drodzy, dla Was przesłanie na miesiąc kwiecień. Słuchajcie, czytanie jest ogólne, więc nie musi z Wami rezonować i zawsze wyłącznie w tych miesięcznych przesłaniach. Przypominam o lajkach, komentarzach i subskrypcjach. Z góry dziękuję i zabieram się do tego Waszego czytania. Słuchajcie, pierwsza karta dla Was, moi drodzy, to jest główna energia, która tutaj się pokazuje na ten miesiąc kwiecień. Poniekąd bardzo karta rozpoczynająca coś i zakończająca równocześnie. To jest karta, kiedy jakby dostajecie szansę, dostajecie jakiś moment, kiedy znowu się coś tutaj dla Was potrafi ułożyć. To jest druga szansa w tej karcie pokazana. Coś, co podsumowujemy, powiedzmy, w tym naszym życiu, coś w związku z tym podsumowaniem zaczynamy wyciągać wnioski i na przyszłość i ruszamy do przodu, tak? To jest karta, kiedy jest przełom w tym naszym życiu, bardzo taki konkretny. Rozpoczynamy nowy cykl życia, zamykając przede wszystkim ten poprzedni. No, dla każdego z Was to będzie inna sytuacja, bo część z Was po prostu ma jakieś tematy typu praca, typu jakieś znajomości, ale też tutaj są jakieś sądowe sprawy, tu są jakieś dokumenty, tu jest ogólnie jakaś sytuacja, która jakby dotarła do końca. Ten cykl został zakończony i następuje pewnego rodzaju przebudzenie. Oczywiście jakby też tutaj zdajecie sobie sprawę, że to pójście dalej jest tylko pod warunkiem, że wybaczycie sobie, zapomnicie też jakieś krzywdy, które zostały Wam tutaj jakby zafundowane. No i jakby ta świadomość nowa tego wszystkiego, co Wy już przeżyliście, z czym tutaj chcecie ruszyć do przodu, o czym chcecie zapomnieć, no, pozwala Wam na to właśnie uwolnienie się, odcięcie od wszystkiego, przejście do porządku dziennego i bycie przede wszystkim z samym sobą, czy samą sobą oczywiście, bycie szczerym, tak? Karta sądu ostatecznego mówi o tym, że bardzo często trzeba zajrzeć tak w głąb siebie, zastanowić się nad tym, czego tak naprawdę chcecie i jak chcecie ten nowy początek, z jaką siłą i co konkretnie chcecie tutaj wprowadzić do tego swojego życia. Karta, która daje Wam dużą ochronę właśnie od, powiedzmy, wszechświata, czy jakiegoś waszego, ja bym powiedziała, anioła, czy też jakiegoś stróża, który tutaj nad Wami cały czas czuwa, więc jakby macie tą drugą szansę, macie uwolnienie, macie rozpoczęcie czegoś na nowo, ale właśnie w takim momencie, kiedy jakby się już nie karmicie tą przeszłością, tym wszystkim, co tam zostawiacie. Bardzo fajna karta ruszenia do przodu i z taką ulgą przede wszystkim. Wiecie co, tutaj się jeszcze też pokazuje dla Was w tej głównej energii to, że przychodzi do Was tutaj jakaś bardzo ważna informacja, na którą już dawno czekaliście. Więc prawdopodobnie właśnie w tym miesiącu przyjdą jakieś informacje dla Was, które będą niesamowicie istotne i właśnie też pozwolą na rozpoczęcie tej nowej drogi. No i tak jak powiedziałam, każdy z Was musi jakby zastosować to do swojej sytuacji, bo u każdego z Was będzie to inny początek w innym temacie. Teraz karta Waszych przeszkód w tym miesiącu, kwietniu, która może się pokazać, ale nie musi. Karta dziewięciu buław, więc tutaj jesteście troszeczkę w takiej energii zbyt dużego bycia w, jakby to powiedzieć tak konkretnie, takiej ostrożności strasznej. Wiecie, to może być jedną z przeszkód lub to, że nie byliście właśnie ostrożni, więc też sobie tutaj musicie już dopowiedzieć, czy jesteście takimi osobami, które zwracają uwagę na to, co się dzieje dookoła was i w związku z tym tutaj rośnie to wasze jakby obserwowanie, ta ostrożność, to wyczulenie na jakieś nowe ataki, czy gotowość do tego, że znowu będziecie musieli tutaj, jakby jesteście przygotowani na to, że znowu tutaj do was coś przyjdzie falowo, z czym musicie się zmierzyć. Więc jest dużo takiej energii, kiedy stoicie silnie, kiedy jesteście tutaj w bardzo takiej energii ostrożności, obserwacji, ale też i jakby niedopuszczania do siebie tutaj już więcej, powiedzmy nawet wręcz osób, dlatego że to jest karta troszeczkę izolowania się tutaj od otoczenia. Jedną też z przeszkód, jaka się może tutaj pokazać dla części z Was oczywiście, to są osoby, które mogą chcieć jakby odciągać Was od tego Waszego życia, od Waszych konkretnych spraw, na których Wy się macie skupić. Więc tutaj uważajcie na osoby, które chcą jakby skorzystać troszeczkę, czy wykorzystać wasz wolny czas na jakieś właśnie sprawy, które wam nie są zupełnie potrzebne do właśnie skupiania się na tym. Więc to jest w tej karcie przeszkód.
Teraz karta, która przechodzi do przeszłości dla Was, to jest karta 8 kielichów, więc tutaj macie jakieś emocjonalne decyzje w przeszłości o odejściu z jakiejś, nie wiem, z jakiejś relacji, powiedzmy z jakiegoś momentu, czy otoczenia, czy sytuacji, powiedzmy towarzystwa, tak, gdzie nie czuliście się na swoim miejscu, gdzie nie czuliście się usatysfakcjonowani, więc było zrezygnowanie z czegoś, było odejście i to przechodzi do przeszłości, jakieś emocjonalne decyzje, które musieliście podejmować właśnie jeszcze niedawno, więc lub byście jakby w tym miesiącu spodziewali się czegoś, że będziecie musieli coś takiego zrobić, to w tym miesiącu jakby ta energia się na razie odsunie od takiego właśnie zrezygnowania z czegoś, w czym się już nie rozwijaliście przede wszystkim też. No tu jest bardzo dużo emocji, więc te emocje na razie z jakiegoś powodu tutaj nie będą musiały być jakby nadwyrężane w jakichś trudnych życiowych decyzjach, więc możliwe, że chcieliście się, nie wiem, przeprowadzać, chcieliście się tutaj odsunąć od czegoś, to w tym kwietniu jeszcze może nie nastąpić, bo może się coś zmienić po prostu i w związku z tym to zostanie na chwilę zatrzymane, więc tutaj jeszcze nie ma jakiegoś takiego konkretnego pójścia do przodu. Tutaj też przeprowadzki są takie nawet, ja bym powiedziała, takie konkretne, czyli nawet zmiana kraju, w którym mieszkamy. Tutaj się też pokazuje, więc może być tak, że w tym, powiedzmy, miesiącu na razie nie dojdzie to do skutku, więc nie wiem, czy to będzie jeszcze jakaś informacja dla kogoś z Was, ale jakby też czuję się w tym, że powinnam o tym wspomnieć. Teraz Wasze myśli, Wasza głowa tutaj tego czytania na ten miesiąc kwiecień, to jest paź kielichów. No, na pewno tu dla osób, które mają dzieci, się pokazuje to dziecko i Wasze myśli będą z tym dzieckiem przede wszystkim związane. Dzieckiem, dziećmi czy sprawami, które no, w jakiś sposób też Was tutaj łączą z tym dzieckiem. Ale też często tu się pokazują takie pomysły na przyszłość, których nie mogliście do tej pory zrealizować. Coś takiego lekkiego, tutaj nie ma jakby bardzo serio jakichś tematów, ale takie, które wy zawsze o czymś marzyliście, chcieliście tego spróbować. Tu się to pokazuje w tej waszej głowie czytania, więc możliwe, że będziecie chcieli właśnie w tym kwietniu Jakby zacząć zaplanować sobie coś lub spróbować coś, na co chcieliście już zrobić dawno, ale albo finanse Wam nie pozwalały, albo czas, albo jeszcze inne obowiązki. Tutaj się pokazuje bardzo takiej dużo lekkiej takiej energii planowania, korzystania z życia, realizowania się, nadrabiania jakichś, ja bym powiedziała, kwalifikacji, być może tu się szkoła pokazuje też jakieś kursy, jakieś takie, no, lekka energia bardzo w paziu kielichów. Bardziej kreatywnie tam się pokazujecie niż jakby, no to są myśli dopiero, więc to nie ma jeszcze tutaj jakby działania, dopiero zastanawianie się, na co tutaj, na czym się tutaj skoncentrować, na co, co Was by tutaj bardziej cieszyło, zabawiło, nie wiem, w czym byście się lepiej sprawdzili, czy czego byście chcieli spróbować. A teraz karta podstawy waszego czytania. Wiecie co, mamy tutaj kartę świata, więc no w podstawie możliwe, że tutaj właśnie tak jak w tych myślach, tutaj będziecie planować jakąś podróż, coś bardzo pozytywnego dla siebie, coś do rozrywki, do odpoczynku, do zrelaksowania się. Karta takiego no, odpuszczenia, zmiany klimatu, zmiany, nie wiem, decyzji wręcz nawet do jakichś tematów. Karta świata to jest zakończenie jakiegoś cyklu. No i dla Was, zobaczcie, macie kartę wyjściową, że tutaj czekaliście na jakieś wiadomości i prawdopodobnie je dostaliście lub, no bo to jest jakby progres od tej karty wyjściowej, czyli tej takiej głównej, tej energii, w to, co macie w podstawie, czyli tutaj jest zakończenie, ale z sukcesem, ale ta karta jest zawsze właśnie taką bardzo pozytywną, fajną, kiedy wy z radością coś robicie, kiedy wam jakby spada ciężar z ramion, kiedy wy się wyzbywacie czegoś, kiedy w końcu zaczynacie się cieszyć nowym życiem i wchodzicie w jakiś zupełnie nowy etap w swoim życiu, według siebie, wobec siebie, tak jak wy tego sobie chcecie i no to jest na zasadzie też zawsze przypominam tego typu decyzji, kiedy na przykład po latach pracy przechodzimy na emeryturę, ok? Ale tu są urlopy pokazane, tutaj jest jakieś takie właśnie duże zadowolenie, że w końcu mamy to z głowy, w końcu to skończyliśmy, ale podkreślam z sukcesem, tutaj jest z radością, tu jest z jakąś dobrą energią dla Was samych, więc dużo fajnej energii. W tej karcie wyjściowej mieliście lwa pokazanego, tutaj macie pokazanego koziorożca, a w karcie księżyca mamy, moi drodzy, rybki pokazane, więc może też być tutaj ktoś spod tego znaku zodiaku. Macie też, zanim zapomnę, macie wodnika pokazanego i skorpiona jeszcze, więc tutaj te wszystkie znaki jakby mogą w jakiś sposób wpływać na ten wasz kwiecień, ale nie muszą.
Najbliższa przyszłość to jest karta Księżyca, no i mamy tutaj w tej najbliższej przyszłości opieranie się na jakichś fantazjach, opieranie się na jakichś iluzjach niestety, opieranie się na jakichś takich właśnie bardziej energii, kiedy, wiecie co, no niestety jakby bardzo tutaj no, powiem tak, uważajcie, żebyście nie dawali się jakby troszeczkę zwieść pozorom, ok? Bo możecie coś widzieć zupełnie w inny sposób, wam się będzie wydawało, że to jest, nie wiem, większe, fajniejsze, a później przy świetle światła to wszystko jakby troszeczkę przygaśnie, zmieni ten swój wyraz, więc jakby troszeczkę nie wychodźcie poza, zbyt dużo nie fantazjujcie, ok? Opierajcie się bardziej na jakichś realiach niż na jakichś fantazjach, bo nie do końca mogą tutaj w rezultacie się okazać te rzeczy prawdziwymi i no i możecie się po prostu zderzyć z tą rzeczywistością, która nie będzie aż taka przyjemna, więc to jest jedna rzecz. Ta wasza przyszłość tutaj też się pokazuje w takich troszeczkę kłamstwach, w jakichś takich zatajonych może informacjach przed wami lub przede wszystkim czymś, co wy sobie sami będziecie dopowiadali, więc też nie można tutaj w tej karcie ufać we wszystko, co widzicie i co słyszycie, bo przy karcie Księżyca my bardziej widzimy zawsze no niestety jakąś tą naszą bujną wyobraźnię, niekoniecznie jakby coś, co jest oparte na realiach, więc no, jest tak dużo takiej energii w tym księżycu, niedopowiedzeń, ok? Niekoniecznie wszystko tu się realne pokazuje, więc no, dużo fantazjowania niestety, ale radą zawsze od tej karty jest to, żeby zaufać swojej intuicji, bo to chyba jest jedyna rzecz, bo tutaj nie macie tak za bardzo oparcia na tym rozumie, ok? Tylko bardziej na waszych wyobrażeniach, na waszych marzeniach, na tym, co wy byście chcieli zobaczyć, ok? Więc tutaj jakby trzeba, nie ma tutaj, tak jak powiedziałam, rozumu za bardzo, opierania się na jakichś konkretach, tylko właśnie te iluzje, ale wasza intuicja tutaj najbardziej będzie tą cechą, która wam może pomóc bardzo właśnie w tym miesiącu kwietniu, więc no, w cokolwiek wchodzicie, bo to są jakieś nowe rozdziały tutaj, jakieś nowe tematy, czy to, no tak jak na samym początku powiedziałam, musicie sami dostosować to do siebie, bo tu jest dla części z Was zupełnie nowy rozdział w relacji, dla części z Was w pracy, więc czy też innym temacie zupełnie, a więc uważajcie, wy sobie już tutaj musicie sami dopowiadać, w czym wy tutaj macie te tajemnice. Teraz wasze lęki, obawy, moi drodzy, mamy kartę gwiazdy, więc no karta sama w sobie jest bardzo fajna, pozytywna, no ale jako negatyw może się pokazać to, że wy nie będziecie za bardzo wierzyć w to, że jeszcze coś tutaj jest dla was pozytywnego w tym waszym otoczeniu, w tym waszym życiu, kiedy wy nie będziecie jakby chcieli wręcz zaufać temu szczęściu, które być może tutaj macie zaoferowane, bo obie tutaj macie te karty, że coś tutaj się nowego dzieje, coś nowego się dla was zaczyna w tym kwietniu. I to są optymistyczne bardzo karty, więc tutaj musicie jakby zaufać troszeczkę temu losowi, tym bardziej, że karta gwiazdy to jest ochrona. Ochrona, nadzieja, optymizm, jakieś spełnione marzenie, więc tutaj jest cały czas coś bardzo dobrego, a tylko ważne, żebyście wy tutaj sobie pozwolili na zaufanie temu, czy w tym temacie, co ten wszechświat ma wam do zaoferowania, czy też los tutaj ma wam przynieść, no takie bardzo taka fajna energia, tylko no nie zawsze możemy jakby zauważyć, co konkretnie tutaj ona nam podaje, tak? Możecie albo być z tą wyobraźnią zbyt daleko, zbyt wysoko lub zbyt nisko i tutaj no, musicie to też sobie jakby dopowiedzieć, czemu wy jesteście bliżej, czy temu właśnie tej mniejszości, czy tej większości waszych wyobrażeń, tak? A teraz to, co i jak was postrzega wasze otoczenie tutaj w tym miesiącu kwietniu, no i przypominam, że to jest tylko na kwiecień, jak to otoczenie was postrzega, w przyszłym miesiącu to się na pewno zmieni. Mamy 5 kielichów, więc tutaj jest osoba skupiona bardzo na przeszłości i tak was właśnie wasze otoczenie postrzega, czyli osobę, która zbyt długo już spędza czas na jakichś nieporozumieniach, na niepowodzeniach, na czymś, co się już wydarzyło, a i nie da się właściwie naprawić, a w tym momencie jakby powinniście sobie zdać sprawę z tego, że wy cały czas macie tutaj bardzo dużo do zyskania, kiedy tylko odpuścicie tutaj już tą przeszłość, przestaniecie się na tym bardzo tak intensywnie skupiać, zastanawiać. No, karta takich niepowodzeń, ale które już się wydarzyły, na które już w tym momencie nie ma jakby wpływu, ale Jakby nie możecie od tego odejść. Cały czas tutaj jest całe to skupienie na tym, co się już wydarzyło w tej przeszłości. Bardzo to jest emocjonalne, bardzo związane z jakimiś emocjonalnymi tematami, miłościami, oczywiście uczuciami, czy czymkolwiek, w czym te emocje bardzo mogły wziąć górę. No to tutaj ogólnie po prostu nie skupiajcie się, bo jesteście pokazani jako ktoś, kto jakby nie może sobie odpuścić tej przeszłości, tego, co się już wydarzyło. Teraz dwie karty rezultatu. Pierwsza karta to, co ma Wam pomóc, moi drodzy, a druga karta to, co Wam wyniknie. No to, co ma Wam pomóc, to właśnie odciąć się od czegoś, co powinno być już dawno odcięte, zostawione. Karta, kiedy jakby powinna zostać podjęta decyzja o tym, że zamykamy coś, czyli te drzwi przeszłości, po to, żeby te drzwi przyszłości, pozwólcie sobie, wiecie co, dopóki sami sobie na to nie pozwolicie, że jesteście gotowi na to, żeby wejść w coś nowego, żeby jakby jesteśmy gotowi na przyjęcie tego, co los nam daje na tą przyszłość, ok? To się nie wydarzy tutaj, ok? Wy musicie tutaj być tą osobą, która rządzi, która zacznie działać, która przetnie coś i się do tego jakby zastosuje, tak? Konkretnie od początku do końca. Więc macie taką energię bardzo silną, kiedy wy musicie sami tutaj nad sobą zapanować i faktycznie się utrzymać w tym postanowieniu, czegokolwiek ono dotyczy. No mamy tutaj tego skorpiona pokazanego, ale no nie musi być konkretnie tutaj w tej, wiecie co, przy okazji jeszcze Wam przypomnę, że tutaj w tej karcie lęków, obaw macie tego wodnika, więc może być tak, że tutaj z tą osobą też możecie mieć te lęki, obawy. No a tutaj osoba, która może Wam pomóc, no to może być skorpion, więc no to dlatego właśnie jeszcze przy okazji Wam to nadmieniam. Ostatnia karta, czyli ten rezultat tutaj na ten miesiąc kwiecień. No jest pokazany ktoś, kto się wypalił już w jakiejś sprawie, w jakimś temacie. Może być to jeden, może być to wiele tych tematów, ale jakby nie odpuszczacie, tutaj chcecie doprowadzić wszystko do końca po waszemu, po waszej, po tym, co wy sobie wymyśliliście i jak chcecie to zrobić, jak chcecie to zakończyć. Dużo obciążeń macie, dużo obowiązków w tej karcie pokazanych na ten kwiecień. Ze wszystkim tutaj sobie świetnie radzicie. No może faktycznie jesteście już wymęczeni, ale nie ma tutaj poddawania się. Tutaj nie ma osoby, która rezygnuje, która odpuszcza.
Bardzo takie konkretne dążenie, ja bym powiedziała, do zakończenia czegoś, z czym jakiś czas temu zaczęło się coś dziać. Wiecie co, no w tej karcie jest często też pokazana osoba, która sobie na to trochę pozwoliła i były dokładane obowiązki, były dokładane jakieś właśnie tematy, a wy po prostu nie odmawialiście. W momencie, kiedy się zorientowaliście, już było za późno. Teraz jakby wasz honor też nie pozwala na to, żebyście to zostawili, więc jest tutaj ktoś już zmęczony, już w jakiś sposób powiedzmy, no, jakby dążący do czegoś, robiący coś ostatnim wysiłkiem, jak to się mówi, resztką sił, tak? Ale tak jak powiedziałam, nie odpuszczacie, więc tutaj ten rezultat wasz na ten miesiąc będzie zmęczony, ktoś, kto już ma dość, ale nie odpuszcza, tak? Czyli chce dokończyć to, z czym tutaj rozpoczęliście ten właśnie bardzo ciężki etap w waszym życiu i będziecie tutaj faktycznie wspinać się przy jakichś obciążeniach, mimo wszystko idziecie tutaj do góry. Karta dodatkowa na ten miesiąc dla Was, drogie strzelce, to jest karta Asa Kielichów. Ta karta już Wam zapowiada to, że wszystko, co robicie, ze wszystkim, co tutaj dążycie w tym miesiącu, kwietniu, zakończy się czymś bardzo dobrym, bardzo pozytywnym i spełnieniem w każdym jednym temacie, bo As Kielichów to jest właśnie ta karta, kiedy jakby jest wszechstronne, pozytywne zakończenie, pozytywny wynik, czy w uczuciach, czy w pracy, czy w jakiejś obfitości, która tutaj do Was ma przyjść. No macie bardzo dużo takiej pięknej energii. Ja bym powiedziała, że wszystko mimo opłaci Wam się to, że Wy tutaj jesteście bardzo już wymęczeni czymś, bo tutaj ta karta właśnie to wszystko wynagradza. Ona nadaje już nam zupełnie inne światło, inny oddźwięk tego wszystkiego, z czym chcecie tutaj nawet rozpocząć ten następny miesiąc właśnie w Waszym życiu. Tyle mam dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam mocno, udanego kwietnia i do usłyszenia.